Takie słońce, taki las, taki piękny dzień. Jeszcze leży śnieg, ale jak widzicie, to już nawet kurtki człowiek na tym słońcu nie nosi, przynajmniej kiedy siedzi. Jest to rzecz zbędna, a wręcz powiedziałbym po prostu za gorąco. No, bije ciepło, w ogóle ciepła bluza, ciepło przenika. I witam ponownie wszystkich w kolejnym odcinku Humanisty na emigracji. No więc dzisiaj chciałem trochę pomówić o Benedykcie XVI jako pisarzu, i to specjalnie jako pisarzu, tak? To znaczy pisarz, autor wielu książek, esejów, biografii, rozpraw filozoficzno-teologicznych. Myślę, że śmiało można go zaliczyć do wielkich pisarzy, filozofów, z którymi zresztą prowadził dyskurs za pośrednictwem przeróżnych swoich dzieł. Ale dlaczego chcę się skupić na formie, czyli Benedykt jako pisarz, tak? Bo nie chodzi w tej chwili o to, o czym pisał, o treści. Nie wybieram poszczególną książkę, żeby ją omówić, tylko po prostu Benedykt jako pisarz. Chcę się na tym skupić, dlatego że wydaje mi się, że pisanie, którego uprawiał Benedykt, był formą przeżywania wiary. Chodzi o to, że jak popatrzymy na to, w jaki sposób Benedykt pisał, nie było zbędnych słów nigdzie i nie było żadnego pośpiechu, ani też nie było chwili zastanawiania się nad tym, czy zdanie napisane w ten czy inny sposób będzie mniej lub bardziej chwalone.
Pisanie ponadczasowe ma to do siebie, że absolutnie nie jest ono skupione na tym, jak będzie odbierane przez ówczesnych czytelników, przez świata dookoła. Bo prawdą jest, że wszelka literatura, wszelka filozofia, wszelkie pisanie, które przetrwa, które przetrwało próbę czasu, przetrwało wyłącznie dzięki osobom uwrażliwionym na dobro i piękno i poszukującym jakąś prawdę, bądź też spierających się, wręcz prowadzących mocnych zapasów z jakąś prawdą, ale nawet w tych wypadkach przynajmniej będących w stanie rozpoznawać, z czym walczą. Osoby płytkie, niemyślące i niereagujące na wszelkie przejawy czy objawy piękna, dobra czy prawdy, nie uchowają z jednej strony, bo nie rozpoznają, a z drugiej strony dlatego, że w ogóle nie czują żadnego interesu, żadnego powołania, żadnej powinności, ażeby uchować cokolwiek, co zasługiwałoby na miano wielkiego pisania. Więc pisarz wielkiego formatu zdaje sobie z tego sprawę i tym bardziej pisze dla czytelnika bardzo specyficznego. Nietzsche pisał, że jego czytelnicy się jeszcze nie narodzili. Jest coś w tym, co zakłada, że ludzie dookoła są po prostu w błędzie. I jak popatrzymy na każdego wielkiego pisarza, to sytuacja była niemalże identyczna, że wszyscy dookoła byli w błędzie. Możliwe, że dlatego zresztą pisarz staje się pisarzem, dlatego że gdyby wszyscy dookoła nie byli w błędzie, to byłby w stanie się z nimi dogadywać, byłby w stanie się z nimi komunikować do tego stopnia, że byłby na tyle dobrze zrozumiały, na tyle dobrze przyjmowany, na tyle słuchany w jakimkolwiek aspekcie życia wspólnotowego czy życia jednostki, względem którego jego myśl mogłaby mieć jakiś pozytywny wpływ, że w ogóle nie poczuwałby się do potrzeby pisania. Bo wyobraźmy sobie, że pisarz ma jakiś pomysł i jest w stanie po prostu dzielić się tym pomysłem z ludźmi dookoła, którzy nie to, że chwalą go bezkrytycznie i ubóstwiają, ale angażują się z nim w dialog. Czasami, jeżeli ma naprawdę mądrą radę lub mądre spojrzenie, to przyjmują tą radę, przyjmują to spojrzenie. A jeżeli pobudza ludzi do myślenia, niczym jak to Sokrates określał swój cel, że on chciał być taką muchą, która pobudza leniwego konia, czyli społeczeństwa miasta, do myślenia, no to wtedy nawet jeżeli ostatecznie ludzie by się nie zgadzali z pisarzem, to by byli mu wdzięczni za to, że właśnie pobudził ich do myślenia i dzięki niemu, mówię teraz o pisarza nie piszącego, tylko mówiącego, dzięki niemu w jakiś sposób albo wspólnota, albo jednostki stawały się lepsze. Tymczasem sam fakt pisania jest przyznaniem się do klęski otaczającej rzeczywistości. I w pewnym sensie, gdy myślimy o tym, jak widzi świat osoba, która czuje takie powołanie, jak czuł Benedykt, to tym bardziej naturalne jest, że on musiał przeżywać olbrzymi dystans i rezygnację w takim sensie, że zdawał sobie sprawę, że tak naprawdę można się zajmować ludźmi, ich uczuciami, zmiennymi humorami, szczególnie we współczesnym świecie, gdzie jest nowy rodzaj pisania, pisania bezsensownego, pisania wywołującego burzę emocji zamiast ich uspokajających. Pisanie, które nie skłania ku refleksji, tylko skłania ku coraz większych namiętności. Mówię o pisaniu jako propaganda, które oczywiście ma bardzo subtelne oblicza, dlatego że wbrew pozorom pisanie jako propaganda nie jest to, do czego na przykład w Polsce ludzie się przyzwyczaili za czasów, kiedy ze wschodu napływała różnego rodzaju propaganda, tylko propaganda bardziej zniuansowana to jest taka, której na pierwszy rzut oka większość ludzi nawet nie zauważa, że to jest propaganda. Myślą, że czytają wiadomości, myślą, że są odbiorcami jakiejś dobrej zabawy w kinie. Oczywiście można sobie wyobrazić, że same grzeczne ukłony i same grzeczności wręcz mają wartość ponadczasową. Ale jeżeli pisarz po prostu serwuje nam właśnie czegoś takiego, to można równie dobrze powiedzieć, że nuda jest wartością ponadczasową. Nuda, tak, to znaczy, to w ogóle jest ciekawe zagadnienie, czy ludzie się zawsze nudzili tym samym. Skłonny jestem stwierdzić, że tak. Więc na czym polega ponadczasowość pisarza, ponadczasowość dobrego pisarza? Polega na tym, że wchodzi on w rozmowę o rzeczach ważnych. I ta rozmowa jest ponadczasowa, dlatego że każdy wcześniejszy pisarz, i mówimy tutaj o czy to traktatach filozoficznych, czy o poezji, czy o literaturze, nawet o teatrze, każdy wcześniejszy pisarz nie dokończył tej rozmowy. Jest to trochę tak jak taki ocean, który jest tak głęboki, że jeszcze nikt nie sięgnął dna. I nawet gdyby, no to jest w teorii przynajmniej możliwe, że można wtedy wyobrażać sobie kopanie, co znajduje się poniżej dna, jakie jest dno dna. I jeszcze jest to ocean bardzo szeroki, więc do dna to jest jeden z wielu kierunków. I tak naprawdę jak się już zapoznamy z tym kanonem wielkiego piśmiennictwa, widzimy bardzo wyraźnie, że temat czy tematy w nim zawarte nie są za nic wyczerpane. I dołączanie do tej dyskusji, dołączanie do tej rozmowy, dlatego że widzi się, że to jest jedyna ważna tak naprawdę rozmowa, która wśród ludzi się toczy, jest celem pisarza. Jest marzeniem pisarza. Tak, marzeniem pisarza, to znaczy mówię o tych wybitnych pisarzy, o wielkich pisarzach. Ich marzeniem nie jest sprzedać milion egzemplarzy swojej książki, tylko ich marzeniem jest dołączyć do tej rozmowy, która toczy się już od wieków. I tematy tej rozmowy dotyczą rzeczy dosyć fundamentalnych, rzeczy, które w świecie zdrowego rozsądku są już dawno rozwiązane i wszyscy przyjmują do wiadomości o nich jakieś dogmaty, tautologie, półprawdy, które zwykle w spokojnych czasach im wystarczają, a kiedy czy wspólnota, czy jednostka zderza się z dramatem, nagle okazują się niewystarczające, słabe. I wtedy taka osoba jest nieco bezradna i taka wspólnota tym bardziej jest bezradna. I okazuje się, że najmniej bezradne wspólnoty i najmniej bezradne osoby to są te, które w jakimś stopniu u swoich podstaw brały udział w tej wielkiej rozmowie. Bo bardzo często to się traktuje jak abstrakcja, ale jeżeli przeanalizujemy poezję leżącą u fundamencie przeróżnych państw, to widzimy, że im lepsza poezja, tym lepsze państwo. I tak samo, jeżeli przeanalizujemy poezję, która stoi u źródeł przeróżnych instytucji, to nagle się okazuje, że im lepsza poezja, tym trwalsza i mocniejsza ta instytucja. To może brzmieć jak bardzo dziwne stwierdzenie, że co ma poezja do siły państwa czy siły instytucji, ale poezja w tym ujęciu wielkich pisarzy, w tym ujęciu klasycznym, to jest wszystko, to jest to, co byśmy nazwali kulturą, normami. To są wszystkie elementy składowe, których odnajdujemy w ludzkim mózgu. I tutaj myślę, jest takie bardzo dobre zdanie Machiavellego w Księciu, gdzie, czy nie jedno zdanie, w którym Machiavelli skupia się na mózgach.
Co jest nieco rewolucyjne względem wielkich pisarzy, którzy skupiali się na duszy. I dlaczego Machiavelli tak bardzo materialnie podchodzi do tej kwestii, że nawet nie pisze o duszy w ujęciu klasycznym, tylko po prostu pisze o zawartości mózgu. Dlatego, że nad duszą trzeba pracować. Mózg z natury swojej jest narzędziem zbierania danych. Niezależnie od tego, czy człowiek pracuje nad tym mózgiem, czy nie, to od urodzenia mózg zbiera danych. Mózg filtruje to, co zmysły, dane, które zmysły odczuwają i tworzy obraz rzeczywistości, żeby ciało posiadające owy mózg mógł w jakiś sposób funkcjonować. I dla Machiavelliego jest bardzo ważne, ażebyśmy zrozumieli, że dlatego tak często trudno jest, ażeby jakaś mądrość trafiła do ludzi, że oni nigdy w oszałamiającej większości nie trenowali swoje mózgi, nie pielęgnowali czegoś takiego jak duszę, która nawet w tym klasycznym ujęciu jest wytworem dobrze działającego, ukierunkowanego mózgu. Tylko po prostu pozostają na poziomie mózgu, który jest przypadkowym zbiorem przypadkowych informacji, przypadkowych danych. I pod tym względem to, co pisarz, wielki pisarz próbuje zrobić, to jest zachować czy uchować drogę mózgu do duszy. Tak? To chodzi o to, że nie jest to wcale oczywiste. Nie jest to wcale oczywiste, że ten potencjał, który jest potencjałem każdego człowieka, się spełni. I pisarz jest trochę tak jak Dobry pisarz jest trochę tak jak taką ostatnią deską ratunku dla cywilizacji. To znaczy, jeżeli nic innego nie przetrwa, jeżeli wszystkie mózgi będą skorumpowane, jeżeli wszystkie instytucje zostaną wywrócone do góry nogami, jeżeli norm, które były półprawdami, zostaną zastąpione normami, które są pełnymi kłamstwami, to cywilizacja po prostu znika w mgnieniu oka. Jedyną jej pozostałością to jest to, czego pisarz był w stanie uchować. I to nie jest znowu, to nie jest abstrakcja, bo ja rozumiem, że jest wielka pokusa myśleć, że to, o czym mówię, to jest jak jedna wielka abstrakcja, ale proszę pomyśleć, kto okazał się potężniejszy? Którykolwiek z wielkich cesarzy rzymskich, czy też poeci i filozofowie rzymscy? Kto okazał się potężniejszy? Którykolwiek z wielkich królów greckich, czy filozofowie greccy? Tak, to znaczy nawet najlepszy władca i nawet najlepiej działająca wspólnota to jest kwestia jednego, dwóch pokoleń i to wszystko może się obrócić w pył. Natomiast to, co pisarz robi, pisarz sprawia, że będzie jakiś ślad dla przyszłych pokoleń, z którego można odbudowywać cywilizację. A przy okazji oczywiście sam dla siebie pisarz toruje sobie drogę do tego, co naprawdę ważne. Sprawia za pośrednictwem swojego pisania i swojej myśli, że jego życie nie będzie zagubione w mgle i chaosie, tylko będzie drogą ku budowaniu dobrej, szczęśliwej duszy i dobrego, szczęśliwego życia na tyle, na ile jest w stanie w danych okolicznościach. I jak popatrzymy na spokój, z którym Benedykt XVI funkcjonował jako pisarz i jak ten spokój przekładał się na to, jak on po prostu funkcjonował w tym wirze codziennego życia, w poszczególnych momentach można stwierdzić, że to jest jakieś oderwanie, to jest brak wyczucia, bo przecież pilne, ważne pali się Palące pytanie, palące tematy dnia. Ale nie ma żadnych palących tematów dnia. Świat jest miejscem spokojnym. Jeżeli mamy co jeść, jeżeli mamy dach nad głową, to świat naprawdę jest miejscem spokojnym. Jedyne, co sprawia, że nagle staje się miejscem bardzo niespokojnym, jest nasza wewnętrzna tendencja, ażeby skorzystać z danej nam podstawy życiowej, że mamy co jeść i mamy gdzie mieszkać, ażeby nagle skupić się na tym, czego jeszcze nie mamy, czego inni mają, albo czego wyobrażamy sobie, że mieć powinniśmy. I to się dzieje na różnych płaszczyznach, to znaczy to może się dziać nawet osobom skrajnie majętnym. Myślę tutaj, chyba to był Puszkin, taka krótka powieść, na pewno któryś z rosyjskich pisarzy, i może na koniec przytoczę tą historię, tak, że wydana kolacja przez jakiegoś majętnego, nie pamiętam, nie wiem, czy to był właściciel ziemski, pewnie tak, zważywszy na czasy, kiedy to wydaje mi się nie był to fabrykant, ale bardzo majętna osoba wydała kolację dla innych względnie majętnych osób, wśród których był młody człowiek, który marzył o tym, ażeby stać się wielce majętnym, bardzo ciężko pracował i w którymś momencie padła następująca propozycja, że jeżeli by ten młody człowiek zgodził się na następne 10 lat żyć w izolacji, być zamkniętym w jakiejś małej chatce na ziemi majętnego pana i ten młody człowiek zgodziłby się po prostu tam zostać. Dostawałby bardzo skromne, podstawowe wyżywienie, mógłby czytać jakąś książkę, ale zasadniczo nie mógłby wychodzić i nie miałby żadnej rozrywki, ani towarzystwa, ani niczego i tam po prostu 10 lat musiał siedzieć. No więc wtedy, jeżeli by to mu się udało, no to dostałby bardzo pokaźną sumę, nie pamiętam teraz jaką, ile to rubli, czy to liczono w milionach, pewnie tak, to jest nieważne, ale bardzo, bardzo, znaczy chodzi o to, że po 10 latach wyszedłby stamtąd człowiekiem bogatym.
No i ten młody człowiek bardzo szybko sobie obliczył, że przecież lepiej jest podpisać taką umowę z majętnym panem, który żelaźnie zobowiązuje majętnego pana do tego, ażeby młodemu człowiekowi wypłacił tą pokaźną sumę po 10 latach samoizolacji, aniżeli ryzykować, że przez 10 lat może się uda za pośrednictwem handlu, inwestycji i interesów, ale może się nie udać. Tak to ma gwarancję, że albo 10 lat będzie pracował, albo 10 lat będzie siedział. No i po prostu młody człowiek wybrał to, co wydawało mu się, i myślę, że na zdrowy rozsądek to dobrze wybrał, to znaczy ma gwarantowane bogactwo po 10 latach, a nadal pozostaje mu całe jego życie. On był młodym, dwudziestoparoletnim człowiekiem. I co się stało? Stała się rzecz następująca, że ten młody człowiek przez to, że przez 10 lat w tej izolacji czytał wszystkie książki możliwe. Oczywiście zaczął od tych bardziej pospolitych, żeby mieć jakąś rozrywkę, więc czytał jakieś romanse, jakieś kryminały, jakieś dramaty, coś się działo, wielkie emocje, och, ach, wielkie namiętności, ale w którymś momencie trochę zabrakło materiału, a trochę mu się znudziło i zaczął czytać bardziej subtelnych dzieł, filozofię, teologię, poezję i doszedł do wniosku, że te pieniądze, które na koniec tej drogi czekają na niego, będą źródłem wielkiej korupcji. To znaczy, że te pieniądze wcale go nie uszczęśliwią, że prawdziwym szczęściem jest właśnie to spokojne życie w izolacji, gdzie może się skupić na własnej duszy. Zdał sobie nagle sprawę, że będąc w sytuacji, w której niczego nie ma, poza podstawowym wyżywieniem i wszechświatem pięknej literatury, wszechświatem wyobraźni uduchowionej, to zakończenie tej sytuacji, wyjście z powrotem w świat i stanie się osobą majętną, pociągnie za sobą ryzyko, że utraci ten wielki spokój duchowy, to wielkie szczęście, które odkrył w tej izolacji. I trochę mgliście pamiętam, jak się ta powieść zakończyła, ale wiem, że ten młody człowiek robił wszystko, co w jego mocy, żeby nie przyjmować te pieniądze. Starał się wydostać z tej izolacji, chociażby po to, żeby, tak mi się wydaje, że starał się wydostać chociażby po to, żeby właśnie złamać umowę, żeby nie było podstawy, żeby mu wypłacić. I to mu się nie udało. Zbiegł, tak to pamiętam, dawno, dawno nie czytałem, więc ale wydaje mi się, że No taki obraz niecodzienny, że zwycięzca wielkiej fortuny ucieka przed oprawcą, który goni go, chcąc mu oddać tą wielką fortunę. I oczywiście, jak to często bywa w rosyjskiej literaturze, taki ekstremum, tak? To znaczy, że albo będziesz szczęśliwie uduchowionym człowiekiem, albo będziesz człowiekiem z wielką fortuną. Nie ma albo, albo. To Konrad albo któryś z wielbicieli Konrada właśnie dlatego nie za bardzo cenił Dostojewskiego jako pisarza, bo jak to ujął, u Dostojewskiego albo jesteś po prostu wielce okrutnym i okropnym człowiekiem, który w mgnieniu oka odkrywa zbawienie i odkupuje swoją duszę, albo nie. Nie ma drogi pośredniej. No, na pewno Benedykt XVI był proponentem przeróżnych dróg pośrednich, dlatego jego piśmiennictwo nie było nacechowane aż takimi wielkimi dramatami. Ale na pewno tematyka, o której mowa, była tematyką jemu bliską. No i napiszcie, co wy myślicie, kto jest dla was wielkim pisarzem. I oczywiście prosimy o subskrypcję, łapki w górę i dziękujemy i do usłyszenia w kolejnym odcinku Humanisty na emigracji.